Wielkie zwiedzenie. Ty musisz starać się postrzegać ten świat poprzez prawdę.
You must assess this world with truth. You must be as a child, meaning pre-programming.
Ty musisz być jak dziecko, to znaczy nie być zaprogramowanym przez ten świat.
That's part of what entering heaven as a child means.
Właśnie to dosłownie znaczy, gdy Jezus mówił, że jeśli się nie nawrócicie i nie staniecie się jak dzieci, to nie wejdziecie do Królestwa Niebios.
You have to be honest with yourself about this world. You're told right off the bat you're on Earth. How do you know?
Musisz być szczery sam ze sobą wobec tego świata.
Why? Because other humans tell you that. They've told you that's where you are, that this is life, the food chain is normal, biology says so.
Mówią ci od samego początku, że żyjemy na ziemi, ale skąd ty to wiesz? Wiesz o tym, bo inni ludzie ci o tym powiedzieli, że to jest normalne życie, że łańcuch pokarmowy to normalna rzecz, bo przecież biologia o tym mówi.
How do you know that? You're trusting everything you've been told. If your instinct, which is valid, tells you that doesn't make sense, you're right. That's what building your house on a rock means. You must know thyself.
Ale czy tak jest naprawdę? My wierzymy we wszystko, co oni nam mówią i czego nas uczą w szkolnym systemie i rządowej edukacji.
They've told you that's where you are, that this is life, the food chain is normal, biology says so. How do you know that? You're trusting everything you've been told.
Jeżeli twój instynkt, który jest nieomylny, mówi ci, że coś jest nie tak, to tak jest, masz rację.
If your instinct, which is valid, tells you that doesn't make sense, you're right.
To jest właśnie budowanie domu na skale.
That's what building your house on a rock means. You must.
Musisz poznać samego siebie. Szatan kontroluje całym systemem edukacji, prasy, telewizji, radia, media, finansami, pieniędzmi i wszystkim dookoła ciebie.
Satan controls all of academia, all of the media, all of the money, everything you're told. All its symbols are everywhere. The color blue, the color purple, butterflies.
Jego symbole są wszędzie. Kolor niebieski, purpurowy, motyle.
Butterflies are the a huge symbol of Satan, the transformation from what you are into what it wants you to be.
Motyl jest bardzo ważnym symbolem oznaczającym transformację. Zmiana z tego, kim jesteś, w tego, kim on chce, abyś był.
So it's subconsciously putting that image of metamorphosis out there.
Jest to podświadoma metamorfoza. Magia oraz rzucanie uroków i czarów jest praktykowane na ludziach.
You have sorcery being practiced on you. You have all kinds of control methods you couldn't even comprehend.
Istnieją w działaniu niesamowite systemy masowej kontroli społeczeństwa, które są poza twoim najśmielszym wyobrażeniem.
Those who are in control of the world are anti-Christ. It's obvious.
Ci, którzy rządzą i kontrolują tym światem, są przeciwni Jezusowi Chrystusowi.
They're puppets of Satan. The Antichrist consciousness and control system here was already there back then.
Jest to oczywiste, że są oni marionetkami w rękach szatana. Widzisz, ten antychrystusowy system życia istniał od samego początku starożytności.
The Antichrist, or diseased cancerous consciousness, is what murdered him then.
Ten antychrystusowy wirus, tok myślenia, zabił Chrystusa dwa tysiące lat temu i dalej jest obecny i działa.
And it has risen since. Understand it. That's what happened. And they can argue it all they want.
Zrozum to, tak to było.
It's what they do. That's why they argue.
Oni będą to debatować i podważać i nigdy nie przyznają się do prawdy, dlatego wciąż debatują.
That's all they can do, is argue. And eventually they can't answer questions anymore, so they just talk over you. Or, I love this one.
A kiedy widzą, że przegrywają z tobą rozmowę, to wtedy zaczynają cię przekrzykiwać.
You're crazy, you need some therapy. Generally, they can argue it all they want.
Albo brać cię za umysłowo chorego, twierdząc, że zwariowałeś i potrzebujesz terapii psychologicznej.
It's what they do. That's why they argue. That's all they can do, is argue. And eventually they can't answer questions anymore, so they just talk over you.
W większości ludzie rządzący tym światem są uważani za dobrych i miłych.
Or, I love this one. You're crazy, you need some therapy. Generally, the people that run the world will come off as the nice ones.
Cokolwiek mówią na temat twojej grupy jest zawsze oczywiście dobre i właściwe.
Everything they'll say about their group is always going to be, of course, nice, and anybody who says anything against their group is, of course, insane.
I oczywiście ktokolwiek inny mówi coś złego na temat ich grupy czy zachowania jest uznawany za niepoczytalnego, umysłowego i że zwariował.
The implication is they're insane, and, and the group will always be nice about it.
Ale oczywiście będą dalej udawać, że się niby o nas troszczą i chcą nam pomóc i z tej troski wysyłają nas do psychologa albo do psychiatry.
You know, I care about you. You seem to be having some mental problems. You might benefit from some therapy. And you create this fraudulent pseudoscience they call psychology to indoctrinate the public into its credibility so that you can draw upon whenever you discover it.
I w ten sposób oni kreują ten fałszywy system postrzegania świata zwany psychologią, aby wpajać ludziom swoje przekonania. Aby mogli się na ten system powoływać, kiedy tylko zorientują się, że odkrywasz prawdę.
You witness this all the time, whether you know it or not. You see, in the Bible, they even tell you, watch out for people who give long, extended sermons for praise and their outer persona.
Oni tak postępują bez względu na to, czy ty o tym wiesz, czy nie. Biblia ostrzega przed tymi, którzy wygłaszają długie kazania, którzy sobie schlebiają i poklepują się po plecach.
It's right in there. But with mind control, people cannot allow themselves to see their primary agenda.
W takim systemie kontroli umysłów ludzie rządzący światem starają się, abyś nigdy nie poznał ich ukrytego planu względem ciebie.
They absolutely need, require you to feel responsible for whatever they have done to you.
Ci ludzie starają się, abyś to ty czuł się winny i odpowiedzialny tej sytuacji, w której teraz jesteś.
They need you to be ignorant of the extra-dimensional influence.
Oni chcą, abyś nie miał zielonego pojęcia o tym ekstra niewidzialnym wymiarze przestrzeni, który ma na nas tak ogromny wpływ.
Because if you're ignorant of that, you will blame everything on yourself.
Bo jeśli nie zwracasz na to uwagi, nie wierzysz, nie wiesz, że siły nadprzyrodzone istnieją naprawdę, to wtedy będziesz, rzecz jasna, o wszystko winił samego siebie.
What they do is make you default the best they can. Make you defy what you normally would do. They do all the shit through you, pervert you, corrupt you, your character, basically.
Oni robią wszystko, aby z góry skazać cię na porażkę, na przegraną. Abyś robił to, co oni chcą.
Get all the other characters to hate you if possible.
Abyś robił to, co w innych warunkach nigdy byś nie zrobił, znając całą prawdę.
And then use what they've done to and through you against you. Satan isn't stupid.
Oni robią z ciebie złodzieja, zboczeńca, łapówkarza, zdziercę, oszczercę i tak dalej.
Satan's intellectual strength everything on yourself.
Demoralizują twój cały charakter, osobowość, tym kim jesteś.
What they do is make you default the best they can. Make you defy what you normally would do.
Prowokują innych, aby cię nienawidzili i odwrócili się od ciebie.
They do all the shit through you, pervert you, corrupt you, your character, basically.
Następnie, jak już będziesz na samym dnie, używają dokładnie tych samych metod, którymi cię wcześniej zdemoralizowali.
Get all the other characters to hate you if possible, and then use what they've done to and through you against you.
Szatan nie jest głupi. Szatan rozrasta się poprzez demoralizowanie ludzi.
Satan isn't stupid.
Jego moc rozrasta się z ilością zaabsorbowanych dusz, umysłów.
Satan's intellectual strength grows with each new soul that it absorbs. Hence a Marilyn Manson lyric, the more you fear us, the stronger we get.
Marilyn Manson, muzyk rockowy, śpiewa w jednej ze swoich piosenek: Czym bardziej się nas boisz, tym jesteśmy silniejsi.
You know, it's a growth. Do you understand that? It's growing like a cancer, like a bunch of computers that are all linked together for superprocessing.
Rozumiesz? To się rozrasta jak rak w ciele albo wirus, jak komputery, które są razem połączone, mają większy potencjał procesora.
They see no limits. They want new formulas, new calculations, new colors, new sounds, you know?
Oni nie widzą limitu, asymilują wszystko, co widzą.
They break your will until eventually you just give yourself to this cancer consciousness so it can absorb you for itself.
Chcą nowych rozwiązań, pomysłów, rodzajów, kolorów, dźwięków i tak dalej.
That's why people that try to do everything right and pure cannot, but they're conned into thinking this is normal here.
Oni robią wszystko, aby cię złamać, twoją wolną wolę własnego myślenia czy świadomości, aż wreszcie się im poddasz.
And that's what Satan doesn't want you to know. That's what demons don't want you to know. They want you concerned about the future.
Oni chcą cię wciągnąć jako następny komputer do ich sieci komputerów, do swojego wirusa.
And they're strategizing against this because they know this knowledge is gonna get out. So Satan will try to get you to abandon your mind altogether.
Dlatego ci wszyscy, którzy chcą postępować dobrze i sprawiedliwie, po prostu nie mogą, aż dochodzą do wniosku, że to jest normalne życie.
Why? Because there is truth in the fraud. Ignorant of the extra-dimensional influence. Because if you're ignorant of that, you will blame everything on yourself.
I właśnie szatan chce, abyś tak myślał. Szatan nie chce, abyś znał prawdę.
What they do is make you default the processing.
Oni chcą, abyś cały czas martwił się o swoją przyszłość.
They see no limits.
Oni układają całą strategię na ten temat, bo wiedzą, że to w końcu wyda się na jaw.
They want new formulas, new calculations, new colors, new sounds, you know? They break your will until eventually you just give yourself to this cancer consciousness so it can absorb you for itself.
Zatem głównym zadaniem szatana jest to, abyś przestał myśleć, abyś w ogóle zapomniał o tym, że masz mózg i świadomość wolnej woli.
That's why people that try to do everything right here cannot, but they're conned Into thinking this is normal here.
Dlaczego? Ponieważ poprzez skupianie się na własnym ego, własnych potrzeb, zacierasz drogę do poznania prawdy.
And that's what Satan doesn't want you to know. That's what demons don't want you to know. They want you concerned about the future. And they're strategizing against this because they know this knowledge is gonna get out.
On o tym wie i nie chce, aby ta prawda wyszła na jaw, dlatego robi wszystko, aby wyolbrzymić twoje ego do niesamowitych proporcji.
So Satan will try to get you to abandon the mind altogether. Why? Because there is truth in the fraudulent nature of your ego.
Najlepiej, gdybyś w ogóle został robotem, wykonywał wszystkie ich polecenia, przestał myśleć.
So it knows that, and it knows that truth will come out, so it has to amplify that and exaggerate it beyond usefulness.
Oni dobrze to wiedzą.
Get rid of the whole mind.
Oni motywują nasze reakcje, bazując na obliczeniach matematycznych, które stymulują poprzez doznania na zmianę cierpienia i przyjemności.
Become a robot. Those been taken over by cancer see the world as math, random calculation of possibility, and it can snowball based upon pain and pleasure.
Komedia, parodia to jest podstawowy sposób kontroli umysłów, ponieważ wprawia twój umysł w przyjemny stan świadomości.
Comedy is the number one vector for mind control because it puts you in a pleasurable state and you're focused on the joke, and therefore they can slip in so many messages, and you'll associate their messages with pleasure.
Śmiech wyłącza twoje obiektywne spojrzenie na rzeczywistość. Oni wiedzą o tym, że mogą wtedy przekazać więcej ukrytych informacji.
Every truth that is true, they make fun of it as if it's corny and stupid, and, uh, you know, that's the whole intent of that.
A ty będziesz nieświadomie utożsamiał te informacje z doznaniami przyjemności i śmiechu.
You see it as comedy. Expression the comedian gets laughs because you don't know how over your head these movie producers are and what is controlling them.
Z prawdy robią śmieszną komedię, kabaret, żarty, kawały, głupotę i się z niej nabijają.
If you want to call it Satan, Semiramis, Isis, the serpent, it doesn't matter.
Ty postrzegasz zachowanie aktorów, ekspresję ich twarzy, śmiechy, żarty, wygłupy.
And it recruits them and tells them how much it loves them.
Ty przecież nie wiesz, w co wierzą ci producenci i autorzy filmowi.
Do you understand that evil is gonna come in the name of love?
Co ich inspiruje i kontroluje?
You think it's stupid?
Jeżeli chcesz to nazwać szatanem, Sumerią, Isis, wężem, smokiem, i tak to nie ma znaczenia.
It's gonna come in the name of hate? No. The number one thing that evil will push on you is love and how much it loves you.
Ten ktoś, to coś, werbuje tych wszystkich ludzi, przez których może przekazać swoje idee i mówi im, jak bardzo ich kocha.
And that evil is gonna come in the name of love? You think it's stupid?
Zrozum to, że zło nie przyjdzie do nikogo pod postacią nienawiści, a jedynie miłości.
It's gonna come in the name of hate? No. The number one thing that evil will push on you is love and how much it loves you.
Myślisz, że zło jest głupie? Wszystko, co ono robi, to robi w imię miłości.
One thing that evil will push on you is love and how much it loves you.
Zło manipuluje ludźmi poprzez miłość. To jest strategia numer jeden. Mówi im, jak bardzo ich kocha.
Just like the guy trying to get sex at a bar, telling the girl how much he loves her and how he'll respect her in the morning.
Dokładnie jak mężczyzna, który podrywa dziewczynę w barze, bo chce się z nią przespać, mówi jej, jak bardzo ją kocha i ile ona dla niego znaczy.
Satan plagiarizes to recruit, and that it's growing like a cancer, like a bunch of computers that are all linked together for super processing.
Szatan podszywa się pod miłość, dobro, za Boga, aby uwieść, zmanipulować, zdemoralizować, oszukać nas wszystkich.
They see no limits. They want new formulas, new calculations, new colors, new sounds, you know?
Szatan udaje Boga Stwórcę, mówi: kochaj tylko mnie, mnie, wolno ci wszystko, ale tylko mnie kochaj.
They break your will until eventually you just give yourself to this cancer consciousness so it can absorb you for itself. That's why it doesn't matter.
Tak, szatan mówi, że w zamian za twoją miłość da ci swoją.
And it recruits them and tells them how much it loves them. Do you understand that evil is gonna associate?
Czyżby? Szatan koordynuje tym głupawym ruchem New Age, aby wprawić ludzi w omamienie, aby oddalić ich od Stwórcy, od poznania prawdy.
It's no different than getting drunk. Don't talk to me so firmly. You're putting me on a negative vibration. What? It's earned with your own bliss.
To tak jak świadomie się upijać.
Therefore, you don't speak out against it unless you're speaking out to get other people to associate.
Zadaniem New Age jest oddalić cię od twojego instynktu, twojej prawdziwej tożsamości, od Boga, od ludzi, którzy potrzebują pomocy.
It's no different than getting drunk. Don't talk to me so firmly. You're putting me on a negative vibration.
Zaczynasz zajmować się tylko sobą, zaspokajaniem własnych potrzeb, pożądliwości i zachcianek.
What? It's detachment from your normal instinct to try to help everybody in this room.
W takim stanie rzeczy ludzie nie będą mówić nic o tym systemie, chyba że sami będą chcieli wciągnąć w niego innych ludzi.
You become concerned with your own bliss. Therefore, you don't speak out against it unless you're speaking out to get other people to detach love, right?
Szatan ma tak wiele imion, nazw, wizerunków określających siebie samego w kulturze, mediach, rządzie, wojsku, muzyce, sztuce i tak dalej.
All the different names of the serpent. There's a difference between using psychic manipulation to enhance your feeling of pleasure, the tingly sensation that it uses, that Satan uses, and true love.
Szatan poprzez nadnaturalną moc wprowadza ludzkie ciała w dreszcze, w podniecenie, pod pozorem prawdziwej miłości.
And the irony is this. A lot of these people that are worshiping Satan with whatever name they choose, with whatever form Satan is using to seduce them, when they feel love, that's the love of God.
Ironia polega na tym, że ci wszyscy ludzie, którzy zostali zwerbowani przez szatana, którzy go wyznają pod jakimkolwiek imieniem, w jakikolwiek sposób, to kiedy oni czują miłość, wtedy myślą, że to miłość Boża, od prawdziwego Boga.
But because you can't discern that with all of this confusion here, Satan just takes credit for it.
Tak, miłość to miłość, ale ponieważ nie możesz tego rozróżnić, to szatan ją odbiera, stając się przez to jeszcze silniejszym.
Yes, that was my love. Satan is like a cancer. Therefore, it has scalar growth, and it will see itself as more when it seduces and entices and recruits.
W tym całym zamieszaniu on twierdzi, że to jest jego miłość, jemu się należy.
Its reasoning will be very, very close to the reasoning that Christ would have.
Szatan jest jak choroba, wirus, rozrasta się jak wrzody, jak rak po ciele.
We are one. I am you, you are me.
Szatan pod płaszczykiem jedności rozrasta się właśnie tak jak choroba wrzodowa.
Very similar to creation event. Yet, it will have the cancer agenda, right? Hurt everyone's just like me.
Kiedy namawia, kusi, zwodzi i manipuluje, to jego rozumowanie będzie zbliżone do tego, które miałby Chrystus.
That is the difference. Cancer wants you to do whatever you want to that which is not its creation, to destroy, as long as your allegiance is to the cancer.
My jesteśmy jednym, jednością. Ty jesteś mną, ja jestem tobą, bardzo zbliżone do Stwórcy.
And once it sucks you in, you're its slave, whether you know it in your current role or not, it knows.
Jednak jest w tym ukryty motyw działania, zabójczy wirus.
So it can be very confusing because it will make a lot of sense.
Czyż nie?
It will mirror a lot of the laws of creation, except for the love and respect for all of the creations.
Możesz ranić i zabijać innych ludzi. To nie jest problem, tylko mnie kochaj. I na tym polega różnica.
That will be the difference.
Wirus chce, abyś robił cokolwiek tylko chcesz, abyś tylko nie zabijał jego samego.
Greed, materialism. There are two oneness campaigns going on simultaneously.
Tak długo jak będziesz mu wierny czy oddany, jesteś pod wpływem tego wirusa.
One of them is the recruited by the cancer. We are one.
Niczym niewolnik.
Do you understand that? We're one consciousness.
Bez względu na to, czy ty o tym wiesz, czy nie, to zdradzasz się przez swoje zachowanie.
And that is the phenomenon of the all-seeing eye, or the hive mind.
To może być podchwytliwe i pokręcone, ale tak z tym naprawdę jest.
Satan can speak through anybody at any time that it's connected to.
To działa na zasadzie kopiowania praw stworzenia.
Whether you know it in your current role or not, it knows.
Jedynie czego nie będzie to naśladować, to miłość i szacunek dla całego stworzenia.
So it can be very confusing because it will make a lot of sense. It will mirror a lot of the laws of creation, except for the love and respect for all of the creations.
W tym będzie różnica. Zachłanność, materializm. Istnieją dwie twórcze kampanie działające jedna obok drugiej.
That will be the difference.
Jedna kampania z nich to ta, która werbuje ludzi dla wirusa.
Greed, materialism. There are two oneness campaigns going on simultaneously.
Jesteśmy jednością.
One of them is the recruiting by the cancer.
My jesteśmy jedną świadomością. I w tym właśnie jest fenomen wszystko widzącego oka albo umysłu pszczół, hive mind.
We are one. Do you understand that? We're one consciousness. And that is the phenomenon of the all-seeing eye, or the hive mind.
Szatan jest w stanie przemawiać przez kogokolwiek, kiedykolwiek, do którego jest podłączony.
Satan can speak through anybody at any time that it's connected to.
Problem polega na tym, że ci wszyscy pseudopastorzy czy księża, których ja nazywam sprzedawcami, którzy raczej mają więcej wspólnego z yin i yang, bo noszą czarno-białe kolory, o tych rzeczach ostrzega nas Biblia.
The problem is, the majority of these used car salesmen everybody calls priests, this black and white, <clears throat> you know, the dark side of the yin yang, as these Berman says, all of these things you're warned about in the Bible.
Czy ty to pojmujesz, że okultystyczny satanizm jest praktykowany przez ludzi, bez względu na to, czy oni o tym wiedzą, czy nie?
Do you understand that they are practicing occult Satanism, whether they know it or not? Some of them are probably indoctrinated into Catholicism. Others are indoctrinated into Satanism and are posing as Catholic priests.
Niektórzy z nich działają poprzez katolicyzm, inni świadomie przez satanizm, podając, udając się za katolickich księży.
Either way, they're recruiting and manipulating people with it.
Tak czy owak, oni rekrutują i manipulują ludźmi w ten właśnie sposób.
And if somebody does know about the occult side of it, They're not going to tell you.
A przecież ci, którzy są satanistami i manipulują ludźmi, o tym ci nie powiedzą.
So you have to know the truth in order to be able to see this.
Zatem musisz się w tym orientować, aby to wiedzieć.
These people aren't qualified to teach you about spirit any more than somebody's qualified to teach you how to ride a bike who's only read a book about riding a bike and a fraudulent one at that, and has never ridden one themselves.
Ci wszyscy ludzie, księża, pastorzy i tak dalej, nie są wykwalifikowani, aby uczyć ciebie na temat duchowych spraw lepiej od tego, kto uczy jazdy na rowerze, a który sam nie umie jeździć, tylko przeczytał o tym książkę, która w dodatku była sfałszowana.
They're not qualified. Catholicism is pure Satanism. The problem is you shouldn't need to be told that. You should be able to see that. Priests stand come out and need their audience and admiration in their temple.
Oni nie są wykwalifikowani. Katolicyzm to czysty satanizm.
Why does God need a temple?
Problem polega na tym, że ty powinieneś być w stanie to zauważyć, zauważać takie rzeczy.
A building? What? It means nothing. But they get off on that because it gives the priest their love.
Księża wychodzą i paradują, przebierają się w wykwintne stroje, jakby potrzebowali naszego podziwu.
They don't give anything back. Admiration in their temple. Why does God need a temple? A building? What?
Po co Bogu świątynie czy budynki?
It means nothing. But they get off on that because it gives the priest their love.
To nic nie znaczy, ale oni tak robią, bo dzięki temu otrzymują od ludzi miłość.
They don't give anything back. They just absorb the love, which is what a lot of spiritual gurus they absorb your energy through admiration, what they're doing.
Oni nic w zamian nie dają, oni tylko chłoną naszą miłość. To jest to, co ci wszyscy duchowi przywódcy, mędrcy, guru robią.
Let me ask you something. Did Christ feel like he needed to wear a specific outfit in order to be credible?
Oni wyciągają z ciebie twoją energię poprzez podziw dla nich, nic więcej. Czy Chrystus potrzebował, aby nosić specjalne stroje, aby być uważanym za wiarygodnego?
Oh, that's right. No, he didn't. What book was this man regurgitating from? Oh, that's right.
Nie, no właśnie, on przecież nie potrzebował.
No book. They're giving it a name and a procedure and a ritual.
Chrystus nie miał żadnych nazw swoich nauk czy książek, ubiorów, według których codziennie w schematach nauczał.
What name did he give it? Oh, that's right. Do you realize that a lot of the truth that is used about creation, life, and the elements of reality, a lot of it used to solicit into that religion is name of love?
A oni nauczają przecież specyficznych rytuałów, procedur, strojów, które każą wszystkim zapamiętywać według nazwanych obrządków religijnych.
You think it's stupid?
Czy ty sobie zdajesz sprawę, że wiele z tych fałszywych nauk o kreacjonizmie, życiu i naszej rzeczywistości, które nas zwabiają do swoich teorii, używa prawdy głoszonej przez samego Chrystusa właśnie po to, aby nas do siebie zwabić?
It's gonna come in the name of hate? Not the satanic symbolism of the religions they created. They could do that in hopes to make you abandon all Christ's teachings as well, do you see? If you don't know that they stole those teachings, then you'll think that they created those teachings.
Co za ironia, że oni wykorzystują nauki Chrystusa po to, aby zwrócić ludzi przeciw Chrystusowi.
They expose the deity as symbolism, and then everybody will have their big sound. Become a robot.
Historia uczy nas jednak, że ci ludzie mają tendencję do manipulacji, odwracania kota ogonem.
Those that taken over by cancer see the world as math, random calculation and possibility, and it can smooth things on themselves.
Oni zaaranżowali zmianę systemu z dyktatury do manipulacji z ukrycia.
They did it when they switched from dictatorship to hand,
Wygląda to tak, jakby te wszystkie religie były wcześniej tak zaplanowane, jakby ich celem był końcowy upadek czy niepowodzenie.
It could very well be that these religions were designed, their very purpose, thinking this many moves ahead, designed to fail.
Jak to się może stać? A więc jeżeli oni ukradli te wszystkie nauki Chrystusa, to później oni obarczą za to jawnie siebie, zresztą jak zwykle, następnie wykażą powiązanie między naukami babilońskimi a satanizmem oraz przedstawią symbolikę religii, które sami stworzyli.
If they steal the teachings of Christ, then point their fingers at themselves like they always do, expose the Babylonian the satanic symbolism of the religions they created. They could do that in hopes to make you abandon all Christ's teachings.
Oni to już robią w nadziei po to, aby kompletnie zaplątać cię w tych wszystkich religiach i całkowicie podważyć nauki Chrystusa.
If you don't know that they stole those teachings, then you'll think that they created those teachings.
They expose
Jeśli ty tego nie wiesz, że oni od samego początku ukradli te nauki Chrystusa, aby cię zmanipulować, to ty będziesz myślał, że oni stworzyli te nauki.
he itself is one thing. So when it seduces and entices and recruits, its reasoning will be very, very close to the reasoning that Christ would have.
Zmanipulują to tak, że niby odkryli, że osoba Chrystusa to nie Bóg, a jedynie symbolika.
We are one. I am you, you are me. Very similar to creation. Yet it will have the cancer agenda, right?
I wtedy ludzie odetchną z ulgą.
Earthly people, that's fine. Just like me.
Aha!
That is the difference.
A więc nie musimy być dobrzy. My nie musimy postępować zgodnie z naukami.
Cancer wants you to do whatever you want to that which is not its creation, to destroy it, as long as your allegiance is to the cancer.
To będzie ostatnia próba, aby kompletnie podważyć istnienie Chrystusa.
And once it sucks you in, you're its slave, whether you know it in your current way these people doing what they're doing could have given the metaphors that Christ gave to create some just the two hand in hand.
Dlaczego? Bo to otwiera drzwi do nowej światowej religii zaklinania, wywoływania i czarowania, albo jak wolisz religii satanizmu. To zostało wszystko zaplanowane i zmanipulowane od samego początku. Nie jest to możliwe, aby ci ludzie znali dokładnie synonimy rzeczy, o których nauczał Chrystus, aby stworzyć symbolikę wiary istnienia Boga w formie człowieka.
It really, the seen, they stole his teachings to draw people into both Christianity and Satanism.
Te rzeczy nie są aż tak widoczne, aby robić z nich symbolikę oznaczającą wiarę w Chrystusa.
Then they're going to point the finger at the symbols of Christianity and other religions so that people release all the teachings of Christ, thinking
One nie idą w parze. Z moich analiz, poszukiwań i studiów tego tematu wynika jasno, że oni ukradli nauki Jezusa, aby wciągnąć ludzi do chrześcijaństwa i do satanizmu.
that they created They expose the deity
Następnie co oni zrobią, to będą winić symbole innych religii po to, aby podważyć chrześcijaństwo i inne religie.
sigh of relief. We don't have to be good. We don't have to follow that.
Po to, aby w rezultacie wszyscy odstąpili od chrześcijaństwa, myśląc, że to było oszustwo.
The ultimate last-ditch attempt to discredit
To będzie ostatni punkt przed końcową manipulacją, pułapką.
that opens the door to a new world religion of sorcery or Satanism.
Czym więcej ja poznaję i uczę się, tym lepiej rozumiem, co Chrystus mówił.
It has to be that because there's no way these people,
Może ja to tłumaczę w inny sposób, ale ja to rozumiem.
given the metaphors that Christ gave to create some symbol, just the two hand in hand.
Wiele innych ludzi też mówi, tak, tak, ja to rozumiem. Ale nie o to mi chodzi, bo ja naprawdę to rozumiem.
It really, the from what I've been seen, they stole his teachings into both Christianity and then they're going to point the symbolism of Christianity and other religions so that people release all of the teachings of Christ, thinking
Posłuchajcie. W pewnym momencie rzeczywistości ktoś już wtedy wiedział to wszystko, do czego ja doszedłem teraz, drogą dedukcji i analiz. A to mogłaby wiedzieć tylko taka osoba, która to wiedziała. Ja wiem, że ta osoba była połączona ze stworzeniem. Jak to? Kto? A więc ten ktoś wiedział, jak należy widzieć tą naszą rzeczywistość, taką, jaką ona jest naprawdę.
cancer. We are Do you understand that? One consciousness. And that is the phenomenon of the all-seeing eye, or the hive mind.
Jak rozumieć ten świat, jak dotrzeć do ludzi, aby ich przekonać do swojej teorii.
Satan can speak through anybody at any time that it's connected to.
Ja wiem, że nawet sami iluminaci na to nie wpadli, aby użyć wiele z tych historycznych, starożytnych porównań.
The problem is the majority, right? All the different names of the serpent. There's a difference between using psychic manipulation to enhance your feeling of pleasure, the tingly sensation that it uses, that Satan uses, and true love.
Nie jest to po prostu możliwe, bo nawet gdyby mieli oni tą wiedzę, te informacje, to nie doszliby do takiego wniosku. Rozumiesz? Jeżeli oni znaliby ten przekręt, to nie robiliby tego wszystkiego, co robią teraz, gdyby rzeczywiście znali prawdę.
Those parables. They would not be doing what they're doing right now. Therefore, I know right? All the different names.
Powiem to jeszcze raz.
There's a difference between using psychic manipulation to enhance your feeling of pleasure, the tingly sensation that it uses, that Satan uses, and true love.
Jeżeli ci ludzie, którzy tworzyli tę religię, wiedzieli o tych wszystkich porównaniach pomiędzy, to nie robiliby tego. I właśnie dlatego ja wiem, że ktoś wcześniej to wszystko wiedział, ktoś zupełnie spoza tego systemu kontroli świadomości.
And the irony behind those parables, they may not be doing what they're doing right now. Therefore, I know that somebody knew outside of this control system.
Dlatego idąc drogą dedukcji, z tego co ja już wiem, dochodzę do wniosku, że oni ukradli te nauki Chrystusa, aby rozprowadzać tą pogańską religię wyznawania szatana i satanizmu.
So, by deduction, a lot of these people that are worshiping Satan with whatever name they choose, with whatever form Satan is using to seduce them, when they feel love, that's the love of God.
Dlaczego Jezus nic nie mówił, kiedy był przesłuchiwany przez Piłata?
But because you can't discern that with all of this confusion, Satan just takes credit for that.
Oni nie chcieli znać prawdy. Chrystus to wiedział, że oni wszyscy byli pod panowaniem demonicznym.
Yes, that was my love. And he keeps his mouth shut. Question.
Dlatego nic nie mówił.
A, they didn't want to know the truth, and B, two weeks to translate to the truth.
Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
Therefore, they couldn't So he just kept his mouth shut.
Chrystus dobrze wiedział, że oni nie wiedzą, co robią.
And he knew they were
Jest przecież Bogiem.
I sold my soul to the devil. I know it's a crappy deal. At least it came with a few toys like a Happy Meal.
That's how I got introduced to the music industry. I swear I wanted to be like the Amy Grant of music. Yeah. <laughs> But it didn't work out, and so I sold my soul to the devil.
Why do you still do it? Why are you still out here?
Well, it goes back to that destiny thing. And I made a bargain with it, holding up my end to get where I am now.
What was your bargain? Should I ask who you made the bargain with?
<laughs> You know, with the chief, uh, chief commander.
On this earth?
<laughs> And on this earth and in, uh, and then in the world we can't see.